Czołgiem. Dzisiaj przygotowałem materiał o tym, jak obniżyć troszeczkę motocykl z zawieszeniem typu monoshock z tyłu na przykładzie Hondy C B pięćset F. Materiał ten może być ciekawy zwłaszcza dla motorniczych o krótszych nóżkach. Zapraszam. Do wykonania tej operacji potrzebujemy na pewno dwie kości, czyli te elementy po lewej stronie ekranu. W zależności od długości tych kości zmieniamy do podłogi odległości. Pamiętajmy jeszcze jedno, jak obniżymy motocykl, zastanówmy się, czy nie będziemy potrzebowali krótszej stópki. Ja akurat mam taką w zapasie, choć nie planuję jej używać. Największą trudnością i zarazem najniebezpieczniejszą czynnością, coś dzisiaj widzę, że rymem operuję, ale jest podwieszenie tyłu motocykla. I tutaj problem polega na tym, że musimy tak podwiesić najlepiej tył motocykla, żeby wahacz był luźny. U mnie to nie sprawia dużego problemu, ponieważ mam hak w suficie, ale jeżeli nie macie haka, najlepiej zorganizować sobie jakąś solidną drabinę i wjechać po prostu tyłem motocykla pod drabinkę. Ale zanim tył powiesimy, dobrze jest sobie zablokować przedni hamulec tak, aby motocykl nam nie uciekał i nie jeździł po garażu. Użyłem do tego zwykłych rzepowych taśm do spinania kabli pod biurkiem. No to teraz zastanówmy się, jak zamocować motocykl. Ja przez szmatę i takie gumowane haki e, przewlekłem je przez mocowanie tylnych setów. Taśma jest zaczepiona o sufit i za chwilę będę całą dupkę motocykla dźwigał do góry i napinał odpowiednio taśmy tak, aby po opuszczeniu podnośnika motocykl został w górze. Dla bezpieczeństwa jeszcze sobie przygotowałem takie dwie kobyłki. Zanim cokolwiek podniesiemy, sprawdźmy, czy kości mają szans pasować. U mnie widać, że powinno być ok. Kość jest nieznacznie dłuższa, to oznacza, że po prostu motocykl pójdzie troszeczkę w dół, czyli zmniejszymy jego wysokość. Aby podnieść motocykl, najprościej jest podjechać podnośnikiem pod wahacz i po prostu podlewarować jego tył. I pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim. Najpierw dbamy o motocykl, a potem o siebie. Generalnie trudno jest odrestaurować podrapane owiewki, a złamana ręka czy złamany paznokieć na pewno szybko odrośnie. Dupka w górze, to teraz napnijmy pasy tak, aby w górze pozostała po odpuszczeniu podnośnika.
No to wszystko się zgadza, możemy odkręcić kości. Ja próbowałem zwykłym kluczem oczkowym, aczkolwiek wiedziałem, że to nie zadziała. Dlatego zostawmy klucz, żeby pełnił rolę kontry, a odkręćmy zwykłym, porządnym, nasadowym. I teraz jak widać, te śruby nie do końca po odkręcaniu chcą wyjść, bo cały czas są prężone przez wahacz. Dlatego wziąłem breszkę, mam akurat taką dość solidną i podkładam sobie delikatnie pod koło i ruszając kołem praktycznie śruby wypadną bez żadnego problemu. Na dolnej śrubie widzimy, że jeszcze była tuleja od łożyska. Ja nie będę tutaj robić przeglądu uszczelnień łożysk, bo to jest temat na osobny materiał, ale sprawdźmy, czy te kości będą pasować, wyczyśćmy tuleję i montujmy wszystko z powrotem do kupy. Przed podkręcaniem wszystkiego jeszcze wyczyśćmy te elementy na motocyklu, które są zabrudzone i przejdziemy już do składania. Wszystko wyczyszczone, to teraz możemy skręcać. Ja najpierw sobie podwiesiłem kości na górnej śrubie i teraz w momencie, kiedy nie pasują odległości, a raczej pasować nie będą, bo te kości są przecież dłuższe, musimy lekko dźwignią, czyli tą breszką pod tylnym kołem poruszać, tak aby odpowiednio była ustawiona odległość wahacza względem kości. Jak już kości mamy założone, możemy spokojnie sobie to skręcić, pamiętając o zastosowaniu kleju na nakrętki. Całość skręcamy siłą czterdziestu czterech niutonometrów.
No to urządzenie zapipcyło, czyli mamy odpowiedni moment, jest to odpowiednio skręcone, w związku z tym możemy zabrać się za opuszczanie motocykla na ziemię i sprawdzenie, czy wszystko jest ok i czy rzeczywiście motocykl się obniżył. W moim motocyklu długość stopki wystarczyła, aczkolwiek widać, że była skracana, więc podejrzewam, że wcześniejszy właściciel też był motorniczym o krótkich nóżkach. Jeżeli u Was ten kąt natarcia na stopkę jest zbyt duży, jak najbardziej polecam albo skrócić, albo zastosować nową, krótszą. To by było tyle, jeżeli chodzi o obniżenie motocykla. Na koniec chciałbym tylko Was uczulić na kilka bardzo, bardzo istotnych tematów. Przede wszystkim to jest zawieszenie, na tym się trzyma tylnie koło. W związku z tym po jakichś pięćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrach sprawdźcie, czy na pewno wszystko jest dobrze poskręcane. Druga rzecz jest taka, że zmieniła się troszeczkę odległość koła względem silnika, w związku z czym warto jest sprawdzić naciąg łańcucha, ponieważ podejrzewam, że będzie po prostu nieodpowiedni. Trzecia rzecz, również istotna. Jeżeli obniżymy tył motocykla, przód automatycznie pójdzie troszeczkę do góry, a właściwie nie tyle przód pójdzie do góry, co kąt świecenia przednich świateł, więc musimy się upewnić, że nie wymagana jest tam korekta tak, aby innych nie oślepiać. A ostatnia rzecz, czwarta, to już mówiłem, długość stopki bocznej. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć!